Hmm, tylko jedna scenka będzie przechodzona dziesięć razy, ale to nic.
A, i to będą takie przerywniki.
Hey, Leo, you didn't really have an escape plan, did you?
What are you talking about?
<laughs>
Of course I did.
You had an idea, I'll give you that.
Typowe.
I got you out, didn't I?
What do you mean you got me out? We got out together.
Yeah, yeah, sure.
O.
But if it wasn't for me, you'd still be in there.
No właśnie, o.
Don't forget I saved your ass.
Tak, charakterami dobraliśmy postacie.
Siedem razy.
I don't know about that saving my ass part, but I'll give you this. You did help out.
Dobraliśmy te postacie jednak charakterem.
A little bit.
Te.
Vincent, a little bit.
Right.
<clears throat>
<laughs>
Fred, got a minute?
I'll be right back, guys. What's up, Leo?
I need to get up on that roof. Can you make it happen?
It's gonna cost you.
You know I'm good for it. Just get me up there.
Boże, coś czuję, że ja będę miała więcej skakania niż ty.
Grasz na padzie.
Hey, Fred.
Up.
All good. What do you want?
Got a couple of workers here. Need to change the scenery.
Ah, sorry. We're full.
Sure, we could figure something out, right?
Mm, guess we could use a few extra hands around here.
Dalej oglądasz? Dobrze, cieszę się.
Gierka jest ogólnie ciekawa, więc tak zapowiada się fajnie.
Leo, hurry up. We don't have all day. And we're waiting right here.
Hey, see up there?
Yeah.
We need to get up there somehow.
All right.
Okej, czyli będziemy we dwoje, dawaj. A czekaj, można porozmawiać z typem?
Odzyskaj dłuto.
What's up?
I hear you're the guy who knows how to get things around here.
Well, uh, it depends on what you want.
Idę stąd. Przypał się.
Gramofon? Ty, no biorę tę opcję.
A record player. Can you help with that?
Sorry, man. The only place with a record player is the warden's office.
And how much would that cost?
Money won't help you here. The only way up to the warden's office is to get called up by the man himself.
Nie mam streama. Możesz przyjść.
I think you'll find a way to get his attention somehow.
Just ask it.
It's all right, man. You can tell me.
Yeah, I can tell you, but I'm not gonna.
No mogę, ale ci nie powiem.
Yeah, it's like that. You can keep working now.
O.
All right, then.
Tak? To weź tabletkę. Dobrze.
Z kim tu jeszcze można by pogadać?
Looks like hard work up here.
Z tym gościem na końcu co ja gadam kolejnym.
Nah, he's not so bad.
What are you talking about? It's hot as hell up here, and the tar makes it hard to breathe.
Yeah, but it's nice to be outside.
Co?
Besides, the tar makes me all woozy.
Hmm.
You keep doing what you're doing, man.
You got it.
Mhm. Jaki miły.
O kurde, nic nie widzę.
Jak to? Aha, ciemno.
Idę do pani Gosia na streama zostawić followka. Bardzo dobrze.
Ej.
You, what are you doing?
Just, uh, looking around.
No i przypał jak zwykle przez ciebie.
Go back to work.
Daj adresa kanału.
Poczekaj, ja chyba mam pomysł.
Ah, God damn it.
No.
Tu jest smoła.
Fuck. I keep forgetting about this shit.
Aha, bo tutaj tędy nie mogę. Ale mogę na przykład komuś wpierdolić.
Come on, Leo, I don't have all day.
Sure. Just give me some time.
Where is that thing anyway?
Over there.
Czego pokazujesz palcem?
And how the hell you gonna get up there?
I just need to distract that guard. Then we'll be up there in no time.
Idź tam już.
Yeah. And how you gonna do that? 'Cause I ain't doing that.
Nie pracuj.
That's for sure.
Don't worry about it.
O Jezus.
I'll take care of it.
<laughs> No musiałem.
Dobra.
Oj. Złam. No tak, ty będziesz zawsze od tej roboty, nie ja.
No dobra.
Guard! My broom is busted.
Well, don't just stand there. Get a new one.
Sure.
A widzisz. No to idę na dach. Nara, lamusie.
Hmm. Siema, zaraz wrzucę, co będzie prawdopodobnie w nowym patchu. Okej, siemano Laila.
Ja dodałam o Lunar Evencie.
You, what are you doing?
Just looking.
Go back to work.
Gdzie ja mam iść niby po tą szczotkę nową?
Nie wiem. Dałeś followka chyba dobrze, bardzo dobrze.
Nie. Nie. Nie.
Nie no, ja tu nie mam nic innego.
Hey, my broom's broken.
No, tam musisz z tym typem pogadać.
Just stay here.
Ej, idź tam szybko! Idź pod te drzwi, póki on nie patrzy. Dawaj, fast, fast, fast. I dawaj E.
No szybciej nie da rady.
Dawaj E.
No.
Aha. To nie, to ja, to ja muszę poczekać. Albo, a chuj,
Nie no, wbijaj tam.
You go up. I have to be here when the guards come back.
będzie przypał. O, właśnie. O, widzisz?
A, okej.
Podoba mi się to myślenie tej gry.
You, what are you doing?
Nothing. What's the problem?
I got you a new broom. Come here.
Coming.
Now get back to work.
Yeah, yeah.
Nie, nie, nie.
Hurry up! No slacking on job!
No dobra, teraz musisz wejść na drabinę. Oj.
Teraz chciałbym się odkleić od, od przeszkody. O. Spacja, łopanie. A to widziałam. Okej.
Got it. Time to head back.
Masz ten?
No mam, mam, mam.
Ah, shit. Guards looking this way. Leo, distract him, goddammit.
Yy...
Ale tu nie ma strażnika. A nie, jest.
Poczekaj. Coś zaraz wymyślę. Nie da się złamać drugiej szczotki.
Mm, to by było podejrzane.
Ja tam. Idę go zagadam.
It's hot as hell up here.
You're telling me, inmate. This uniform is making me sweat like a pig.
Chyba możesz już iść. Dawaj, idź, no.
You should get some beers.
What?
You know, some nice cold beers that'll cool us down and make the days go by faster.
Yeah, that's true.
So, you gonna get us some beers?
Think this is a restaurant?
Mhm.
Get back to work.
All right. Time to find a way back out again.
Czy wiesz co, gra jest strasznie liniowa, ale jest spoko.
Shit, it's locked. Leo, can you help me out?
Tak, bo oczywiście ja cię słyszę, kurwa, nie?
Ta. Znaczy niby widziałaś, że ja tam wychodzę, nie? E, what? Lol.
Just gotta give it to Fred now.
Fred jest obok. Po lewej. Podaj mu.
Czemu akurat jemu, a nie tobie?
Bo jego nie będą sprawdzać, a nas będą sprawdzać pewnie, jak będziemy wychodzić.
Mhm.
On jest pewnie tym, wiesz, tym dobrym, czy coś w tym stylu. Rozumiesz, tym współpracującym.
Mhm.
Dającym łapówki i tak dalej.
Hey, Leo.
What's up, Fred?
Got something special for you to read.
O. O, ma dla mnie specjalną lekturę, widzisz?
Hope you like it.
Sure I will.
Wycięte kartki.
Yep. Nawet nie.
No, mogę zagadać? Mogę.
Excuse me.
Gadaj.
What?
I can't sleep. Do you have a book I can read?
What do I look like, a librarian? Go to sleep.
Dobra, yy, wstawaj, wstawaj. Nie, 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 zobaczycie.
Hey, what are you doing, you shit?
Aha, czyli ja mogę w każdej chwili w razie czego to ten, dobra.
Stop that right now!
No tak.
O to chodziło. Nie, bo ja nie wiedziałam, czy ja to mogę, dobra. Gadaj z nim jak najdłużej.
Tylko że on od razu odchodzi. Nie wiem, spróbuję jakiejś hehe innej opcji dialogowej.
Może.
Ale nie wiem, czy to coś pomoże.
Excuse me.
What?
I'm freezing.
Poczekaj, jeszcze trzymaj.
Could I have some extra sheets?
No.
No, it's not gonna happen. What are you doing up this late?
Stop busting my balls, man. I'm not doing anything.
Wcale nie podejrzane, że dwie osoby tak stoją obok cela w cele przy kratach.
Ci.
A z, to, z, z tobą mogę pogadać?
You, go to sleep.
Yes, sir.
Którędy on idzie?
Just gonna take a leak.
Nie, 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 wraca.
Wraca się, wraca się, wraca się, wraca się.
Dobra. Skręcam. Wołaj mi.
No, masz... Masz wolną rękę teraz.
Dobra. Skręcam.
Kurde. Emocje jak na grzybach.
To jest kiedy? Chyba czysto już.
No ten z lewej będzie szedł zaraz znowu. Poczekaj. Z mojej strony idzie, ale ja nie jestem pewien, czy mogę z nim pogadać. Spróbuję, ale...
Dobra. Nie, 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 ja po prostu będę... Ja nie wiedziałam, że to się tak da.
Guard, do you have a second?
Yeah?
Is tomorrow visiting day?
Jaki jutro jest dzień?
No.
You sure?
Yeah, go to sleep.
<laughs>
Go to bed, inmate.
I'm not tired.
Spierdalaj!
Leave me alone.
Dobra, idzie drugi.
Drugiej idzie. To, to jest N P C-ty. No to widać. On teraz będzie wracał. On się popatrzy bez opcji dialogowej. Pójdzie do ciebie.
Go to sleep.
I'm on my way. Just clearing my head first.
Jakie wymówki, nie?
Dobra.
Dobra, jedziesz z tematem.
Ej, to ja mam zawsze najgorszą robotę.
Nie, nie, nie. Ty jesteś wykonawcą, a ja jestem myślicielem.
Patrz w lewo. Znaczy w prawo. Znaczy, no patrz się w drugą stronę, czy tamten śmieć nie idzie.
Śmieć.
Bo ja już kończę, już kończę, już kończę, już kończę, już kończę, już kończę. To jest...
Mm.
Hmm, hmm.
All right, I'm done.
Dobra, wracaj z tym tam.
Get over here. I'll give you a tool.
A, teraz ty będziesz to robił.
Ja?
Mhm.
Hey, guard, can I ask you a question?
O kurde.
Make it fast.
I can't sleep. Do you have a book I can read?
What do I look like, a librarian? Go to sleep.
<clears throat> Librarian.
Teraz będzie szedł długi, drugi.
Go to bed, inmate.
I don't want to sleep. Just leave me alone.
Aha, to ja mogę zebrać myśli albo się odlać, a ty możesz nie iść spać.
Masz narzędzie? Bier to. Bierz to. No przytrzymaj. A, dobra. Easy.
Co, ja teraz to samo.
Teraz ja stoję w czatach, tak.
Dobra, czysto?
Ten czysto możesz na razie robić.
Ja pierdzielę.
Idzie, ale to zagadam go, spokojnie, dawaj.
Dobra, to ja daję kół. Czy ja mogę hehe usiąść?
Hey, guard.
What do you want?
Nie.
Nie.
What'd you say?
Nothing.
You sure?
<laughs>
Yeah, now go back to bed.
Sam se wracaj do łóżka. Dobra, on idzie.
Go to sleep.
I'm not tired.
Ej, do mnie, mnie się jakoś bardziej te straż-, ci strażnicy boją.
Nie jestem zmęczony.
Dobra, idzie drugi, idzie drugi, idzie drugi.
No wcale nie podejrzane.
Go to bed, inmate.
Do łóżka więźniu. Sam se idź do łóżka.
I'm not bothering anyone, am I? Just leave me be, man.
Dawaj. Czysto masz. Nie, no, robisz to, robisz to, robisz to. Odkręcaj.
Aha.
Mogłeś sobie jeszcze to robić.
Hey, guard.
What do you want?
Mm.
Ile zarabiasz?
I want to ask a question.
Ja jestem ostrożny.
What now?
Uh, how much do you make an hour as a guard?
Okej.
More than you make being a prisoner. Now go to bed.
Więcej niż ty jako więź.
You go to sleep.
<laughs>
I don't wanna. I'm fine.
A druga strona? Czysto.
Będzie zaraz szedł. Możesz iść. Możesz robić to. Dawaj.
Jak tam druga strona?
Yy, będzie szedł, ja go zagaduję. Ten idzie, ten od mojej.
Mhm.
Hey, guard.
What do you want?
My bed's broken.
Dobra.
What do you want me to do about it?
I want you to fix it.
Not my problem. Go to sleep.
Dobra, mm, czekaj. Idzie ten, ten.
Mhm, widzę.
Dobra, dawaj. Stukaj w to.
Hmm?
Stukaj.
Stukaj.
Stukaj szybciej.
Słucham?
<laughs> No nie mów, że cię spacjowanie w D B D niczego nie nauczyło.
Uh, hey, Leo.
Yeah.
I'm done.
All right. Let's wait until the lights go out.
No możesz, no. Aha, czyli oni nie teraz, tylko jak światła zgasną.
Szprytne! Szprytne!
Ja myślałam, że oni już teraz będą...
To nie mogli dopiero teraz, jak światła zgasły? Chociaż może wtedy bardziej się dźwięki roznoszą, nie wiem.
Może nic nie widzieli.
Ready?
Może.
Yeah. Okay.
Dobra.
Eee, easy. Ciaśniejsze miejsca wchodzę w jaskiniach. Tylko zasuń kibel, no no.
No, no.
Ah, it's disgusting.
Dobra, nie wiem, chyba tędy.
E, od, od kiedy kanały tak wyglądają?
To nie kanały. Chyba to tędy będzie.
O chuj. Nie no, ciekawe tu powiem szczerze.
Tu jest coś takiego. Spróbuj tym śrubokrętem coś tu zrobić. Chyba nic.
Brak interakcji.
Dobra. Spierdalamy stąd. O! Ty no chociaż. Chyba musimy tu przeskoczyć. Chociaż coś miałeś na interakcji.
Eee, ten... Drabinę.
O, bingo!
Vincent, come over here and help me.
Aha, w ten sposób.
A, widzisz.
Wcale nic nie słychać.
We should be able to stop the fan with this.
A, widzisz, czy jednak wentylator.
Dobra, który? Ten?
Myślę, że ten.
Hey, I can't hold it forever. Go through.
O kurwa.
Dawaj, idź, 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 idź.
Can you shut down the fan from where you are?
Come on, help me.
Hey, man, find a way to stop the fan. I can't get through.
No i?
No, nie wiem, jak niby przejdę.
Aha. Hashtag ogarnięte.
Chujowo. Okej, dobra, czyli yy, bierzemy rurkę. Zacznij pierwszy.
Leo, I need some help here.
Bo ty na klawiaturze możesz mieć lepszy movement niż ja.
Zobaczymy.
Dobra.
Finally, something to stop the fan with.
Chodź.
Quickly, go through. Hold it! God damn it! Do you see a way to shut down the fan?
Dobra.
I can't do this alone.
Nie, to trzeba w dwie osoby.
Get over here.
I can't. You gotta stop the fan
Musisz
Tak.
first.
coś innego.
No dobra, ale teraz ty musisz przejść przez to.
No to musisz coś znaleźć po tamtej stronie, żeby wyłączyć. Rozejrzyj się.
O.
To nie. Nie wiem, czy to
Wolał...
All right, shut down.
dobry pomysł.
Come on through.
Szybko. Przełaź.
Wolałbym nie dotykać takiego kabla gołymi rękami, ale okej.
Eee, obawiam się, że to się nie skończy dobrze, wiesz?
No to chodź tu szybko.
Come on, help me.
Ups.
Szyb wentylacyjny czy winda?
Chyba szyb.
It's a long way down.
Yeah.
We're gonna need something to get down there.
Yeah, we do.
Pasek do spodni to mało.
Hold on.
Czekaj. Ja po coś ten kabel wyjęłam.
Over here. Check this out.
What are you thinking?
I'm thinking sheets.
No. No tak.
All right, let me hear it.
Okay, we need to find a way into this room. Once we do that, we can get the sheets in here.
Sounds easy enough.
Problem is, they don't allow inmates in there.
You think we can sneak in somehow?
Aha.
Yeah, but we're gonna need to get a hold of a laundry cart. Once we have the cart, one of us has to hide in it.
Then what?
The guard will inspect it and then bring it to the back room.
What do you mean they're gonna inspect it?
Don't worry about it, they don't look too hard. As long as we're covered in some sheets, we should be fine.
Okay.
Powinno. Uwielbiam twoje pomysły.
Ej.
W T F, co tu się stało? Siemano Eri, Aris, co u ciebie słychać? Ej, no ale przecież jak my się tam niby teraz znaleźliśmy? To jest nielogiczne.